Księga liczb, rozdział czwarty. I Pan przemówił do Mojżesza i Aarona tymi słowy policz synów kechata spośród synów Lewiego, według ich rodzin i według domów ich ojców, od trzydziestego roku życia wzwyż, aż do pięćdziesiątego roku życia wszystkich, którzy są zdolni do służby, aby wykonywali pracę w namiocie zgromadzenia. Służbą w synówkę chata w namiocie zgromadzenia będzie troska o rzeczy najświętsze, gdy obóz będzie ruszał, przyjdzie Aaron ze swymi synami i zdejmą zasłonę okrywającą, którą okryją arkę świadectwa, a położą na niej przykrycie ze skór borsuczych i na tym rozciągną nakrycie z błękitnej tkaniny i założą jej drążki. Stół chlebów pokładnych również przykryją tkaniną z błękitu i położą na nim misy, czasze, przystawki i kubki do nalewania, a będzie na nim nieustanny chleb. I rozciągną na tym tkaninę karmazynową, i przykryją to przykryciem ze skór borsuczych, i założą jego drążki. Wezmą też tkaninę z błękitu, którą okryją świecznik do święcenia i jego lampy, szczypce, naczynia na popiół oraz wszystkie jego naczynia na oliwę, których się przy nim używa. I owiną go wraz ze wszystkimi jego naczyniami, przykryciem ze skór borsuczych i umieszczą na drążkach. Rozciągną nad złotym ołtarzem tkaninę z błękitu i przykryją go przykryciem ze skór borsuczych i założą jego drążki. Wezmą też wszystkie sprzęty do służby, którymi służą w świątyni, owiną je tkaniną z błękitu i przykryją je okryciem ze skór borsuczych i umieszczą na drążkach. Następnie oczyszczą ołtarz z popiołu i rozciągną na nim purpurową tkaninę i położą na nim wszystkie jego sprzęty używane do służby przy nim kadzielnice widełki łopatki i kropielnice wszystkie naczynia ołtarza i rozciągną na nim przykrycie ze skór borsuczych i założą jego drążki, kiedy Aaron i jego synowie skończą przykrywanie świątyni wraz ze wszystkimi jej naczyniami, gdy obóz będzie miał wyruszyć, wtedy przyjdą synowie kehata. Aby je nieść, lecz nie będą dotykać świętych przedmiotów, aby nie umarli. To jest służba synów kechata przy namiocie Zgromadzenia. A Eleazar, syn kapłana Aarona, będzie troszczył się o oliwę do oświetlania, wonne kadzidło, stałą ofiarą pokarmową i o oliwę do namaszczania oraz będzie doglądał przybytku i wszystkiego, co w nim jest, w miejscu świętym i przy jego naczyniach. Potem Pan powiedział do Mojżesza i Aarona: Nie pozwólcie, by pokolenie rodzin kechatytów zostało wycięte spośród Lewitów, ale to mi uczyńcie, aby żyli i nie pomarli, gdy będą się zbliżać do rzeczy najświętszych. Aaron i jego synowie przyjdą i wyznaczą każdemu z nich, co ma czynić i co ma nieść. Lecz niech nie wchodzą się przyglądać, kiedy rzeczy święte będą przykrywane, by nie pomarli. Pan dalej mówił do Mojżesza: Policz synów Gerszona według domów ich ojców i według ich rodzin. Policz tych, którzy są w wieku od 30 lat wzwyż, aż do lat 50. Wszystkich, którzy są zdolni do tej pracy, aby mogli pełnić służbę przy namiocie zgromadzenia. A oto będzie zadanie rodziny Gerszonitów do służby i do noszenia. Będą nosić zasłony przybytku. Namiot zgromadzenia, jego przykrycie i przykrycie borsucze które jest na wierzchu oraz zasłonę u wejścia do namiotu zgromadzenia zasłony dziedzińca i zasłonę u bramy wejściowej na dziedziniec który otacza przybytek i ołtarz wokoło ich sznury i wszystkie przybory do pracy przy nich oraz wszystko co jest do tego zrobione tak będą służyć Wszelka służba synów Gerszonitów, związana ze wszystkimi ich ciężarami oraz z całą ich służbą, ma odbywać się zgodnie z rozkazem Aarona i jego synów. I powierzcie im troskę o wszystkie ich ciężary. To będzie zadanie rodziny synów Gerszonitów w namiocie zgromadzenia, a nadzór nad nimi będzie miał Itamar, syn kapłana Aarona, a synów Merariego. Policzysz według ich rodzin i według domów ich ojców. Policzysz tych, którzy są w wieku od 30 lat wzwyż aż do lat 50. Wszystkich zdolnych do tej pracy, aby mogli pełnić służbę przy namierze zgromadzenia. A to będzie ich zadanie przy służbie w namierze zgromadzenia. Będą nosić deski przybytku, jego drążki, słupy i podstawki. Słupy otaczające dziedziniec, ich podstawki, kołki i sznury wraz ze wszystkimi ich przyborami oraz wszystko, co należy do ich służby. A z przedmiotów, które są im powierzone do noszenia, zrobicie wykaz według nazw. To będzie zadanie rodziny synów Merariego według całej ich służby, przynajmniej oczy zgromadzenia pod nadzorem Itamara, syna kapłana Aarona. Mojżesz i Aaron i naczelnicy zgromadzenia policzyli synów Kehata według ich rodzin i według domów ich ojców: tych będących w wieku od 30 lat wzwyż, aż do 50 lat, którzy byli zdolni do tej pracy, by mogli pełnić służbę przy namiocie zgromadzenia. A policzonych według ich rodzin było 2750. Byli to ci policzeni z rodziny Kechatytów. Wszyscy, którzy mieli pełnić służbę przy namiocie zgromadzenia, których policzyli Mojżesz i Aaron zgodnie z rozkazem Pana, przekazanym przez Mojżesza, a policzonych synów Gerszona, według ich rodzin i według domów ich ojców, tych, którzy byli w wieku od 30 lat wzwyż, aż do lat 50, zdolnych do pracy, aby mogli pełnić służbę przy namiocie zgromadzenia, policzonych według ich rodzin i domów ich ojców było 2630. Byli ci policzeni z rodziny synów Gerszona, wszyscy, którzy mieli pełnić służbę w namiocie zgromadzenia, których policzyli Mojżesz i Aaron zgodnie z rozkadem Pana. A policzonych z rodziny synów Merariego, według ich rodzin i domów ich ojców, tych, którzy byli w wieku 30 lat wzwyż, aż do lat 50, zdolnych do pracy, aby mogli pełnić służbę przy namiocie zgromadzenia, a policzonych według ich rodzin było 3200 – a to są policzeni z rodziny synów Merariego, których policzył Mojżesz i Aaron, zgodnie z rozkazem Pana przekazanym przez Mojżesza, wszystkich Lewitów policzonych, których policzyli Mojżesz, Aaron i naczelnicy Izraela według ich rodzin i domów ich ojców w wieku 30 lat wyższych, aż do lat 50. Wszystkich policzonych, którzy przychodzili pełnić zadanie służby i noszenia ciężarów w namiocie zgromadzenia było 8580. Zgodnie z rozkazem Pana zostali policzeni przez Mojżesza. Każdy z osobna według jego służby i według jego ciężaru policzono tych, których Pan rozkazał liczyć Mojżeszowi.